Płoccy radni przyjęli budżet miasta na 2025 rok. Nie obyło się jednak bez burzliwej dyskusji. Punkt sporny to finansowanie klubu Wisła Płock, na który w przyszłym roku przeznaczonych zostanie prawie 20 milionów złotych. Według niektórych radnych to wydatek mocno wątpliwy. O zdanie zapytaliśmy też mieszkańców Płocka.
Mam takie wrażenie i myślę, że Państwo również, że w Polsce menadżerowie, piłkarze, działacze wiedzą, że w Płocku można dobrze zarobić, jeśli chodzi o klub sportowy Wisła Płock.
Wystąpienie przewodniczącego Rady Miasta Płocka rozpoczęło debatę na temat finansowania klubu.
Uważam, że najwyższa pora, żebyśmy stworzyli motywacyjny system finansowania klubu.
Bardzo ciężko byłoby uzależnić finansowanie klubu od osiąganych wyników. My to możemy zrobić oczywiście w ramach jakiejś umowy wewnętrznej, natomiast pamiętajmy, że kontrakty podpisywane z piłkarzami są często na 2-3 lata, więc nie byłoby to takie proste.
To już jest decyzja rzeczywiście radnych, którzy w tym momencie zgodzili się z moją propozycją jako prezydenta. Skoro jesteśmy właścicielem klubu, chcemy, ażeby ten klub nadal rozwijał się, żeby awansował do ekstraklasy, to jako miasto ten klub wspieramy.
Na temat finansowania Wisły Płock swoje zdanie mają też kibice.
To jest dosyć duża kwota, także no nie wiem, jeśli miasto stać na takie wydatki.
Byleby tylko były rezultaty i byleby były wyniki i żeby Wisła jak najwyżej szła w swoim rankingu.
Na piłkę ręczną zdecydowanie za mało moim zdaniem.
Wokół klubu Wisła Płock zrobiło się głośno po spadku z ekstraklasy w ubiegłym roku. Teraz drużyna utrzymuje się na 5. miejscu w pierwszej lidze.